Witam, z tej strony Rafhart, Legendy FSO, pierwszy numer, Warszawa 203P, to już znacie, widzieliście, ale dzisiaj postanowiłem się przyjrzeć troszeczkę bliżej samemu modelowi, podstawce, jak to wszystko jest wykonane, czym to jest przykręcone, a więc podstawka jest plastikowa. Podstawka jest plastikowa, dwie śruby tutaj, tak jak widzicie, są różnego rodzaju te śruby chyba nawet. Jedna jest taka, druga jest taka. I tym jest przymocowana tutaj taka, jak jeszcze tutaj jest taki łącznik jak gdyby. I to jest, i tym przymocowana jest ta Warszawa. Ta Warszawa wykonana jest, to jest stalowy model. Znaczy to jest odlew stalowy, plus do tego są tutaj widać niklowane, znaczy niklowane, no posrebrzane elementy. Mamy tutaj rejestrację, klosze tutaj. No dosyć fajnie to wygląda. Tu nie ma się czego przyczepić. Koła są gumowe, ściągane, można je ściągnąć. Czy mi się udało ściągnąć? Nie wiem, czy mi się uda nałożyć. <laughs> Kurczę, ostatnio szukałem właśnie do SDKFZ 221 QA. To pomyślałem, że to od Warszawy mogą pasować. Nie no, żartuję oczywiście, to inna skala. O, tutaj coś już, o, rozwaliłem, patrzcie, urwałem. Łamaga ze mnie. Będę musiał przykleić. Będę musiał to przykleić, ale interesuje mnie tak, wydech, no nie, wydech, tak jest tutaj chromowany. Teraz sobie wyobraźcie Warszawę 203 z chromowanym wydechem. To takie mało realne. Dobra, a teraz spróbujemy tutaj, bo to jest plastikowa tutaj ta. To jest plastikowe i nie wiem, czy jest przykręcone, czy nie. Na szczęście tutaj są zwykłe śruby, więc jeżeli mamy tylko możliwość, a ja taką możliwość właśnie mam, to sobie rozłożymy sobie, zobaczymy. Rozłożymy sobie, zobaczymy, co jest w środku. Byłem mały, zawsze zastanawiało mnie, co jest w środku. Nie, tym nie damy rady, muszę poszukać czegoś innego. Jak byłem mały, zawsze mnie zastanawiało, co jest w środku. Kurczę, rozbierałem różne samochodziki i tak dalej. No, najczęściej tego później nie składałem. O, ja pierdzielę, dobra, okej. Wiecie, dlaczego to jest w blistrze, nie? Bo jak urwiecie, to już urwiecie, no to ładnie. Czyli jestem psujem. Jestem psujem. Będę musiał tutaj... Też coś mi się przykleiło. Kurka wodna. Dlatego to powinno zostać w blistrze. Tak moim zdaniem, nie? Odkręcam. A. Dobra, przyjrzyjmy się. Przyjrzyjmy się tak. To jest plastikowe. Tutaj mamy... O, to jest ściągane.
Tutaj nie ma za dużo rzeczy, które można było popsuć albo urwać. Tutaj mamy wnętrze. Wnętrze jest tutaj, no nie ma przyrządów, jest kierownica. No ale to i, słuchajcie, no jak na taki model to i tak jest, moim zdaniem, ekstra, że jest kanapa w ogóle, nie? Tu już popsułem. Tu już popsułem, to już widać, że to jest popsute. Niestety, Rafałek popsuł, Rafałek jest psujem. Ale jak to się trzyma? Widzicie, tutaj są takie... O, ciekawe, bo tutaj jest szyba też wmontowana z tyłu, czyli na dobrą sprawę podejrzewam, że można było zrobić z tego pick-upa. Dobra, robimy pick-upa. Teraz tylko czym to tutaj... Okej. Okej. Tadam! Haha, mamy pick-upa. Tylko cały problem w pick-upie polega na tym, że trzeba byłoby chyba pomalować. Trzeba byłoby pomalować tutaj ten fragment. Bo tutaj na pewno szkła nie było i możemy spodziewać się pick-upa. Tak moim zdaniem. Możemy spodziewać się pick-upa. Cyk. Mamy pick-up, pick-up, pick-up. Tak, dobra. Słuchajcie, no to by było na tyle. Także widzieliście, jak psuje model. Dlaczego on powinien być w blistrze, wiecie dlaczego? Jak tutaj to urwiecie, to już tutaj nic z tym nie zrobicie. Raczej. A tu jest taki ładny napis 203. O, tutaj możemy się pobawić jeszcze tym. Dobra, ja to złożę tutaj, żeby to jakoś wyglądało, ale pick-upa jeszcze w swojej kolekcji nie miałem, więc mam pick-upa, a to możemy wywalić. Albo możemy to postarzyć, tutaj jakiś wash, wash i tak dalej. Pobrudzimy to i tyle. No i tutaj możemy troszeczkę upiększyć, jakieś zawory dać, coś. Zawory. Zegary. Zawory. Dobra, zmęczony już jestem. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie. To był odcinek Psujący Rafał 8 i do zobaczenia w następnym odcinku.